Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Jesteśmy w serii podcastów o nazwie Droga do autentyczności. Więcej na ten temat znajdziecie w opisie filmu. Tak sobie siedzę dzisiaj i myślę, jak o wiele prościej byłoby pozwalać sobie na to, co czujemy i jacy jesteśmy, bez poczucia wstydu. I jak byłoby nam zwyczajnie lżej, kiedy moglibyśmy być w swoim życiu autentyczni. Bo ile tak naprawdę kosztuje nas energii ukrywanie przed światem tego, jacy jesteśmy. Kiedyś to świat, który był reprezentowany przez naszych rodziców, uznał, że coś jest dobre, a coś jest złe. Nie mam teraz na myśli czynów czy zachowań, tylko nasze cechy i emocje. Pewnie znacie to z własnego doświadczenia. Zastanówcie się teraz, co w waszej rodzinie było nieakceptowane, nie do przyjęcia. Egoizm zły, bycie słabym złe. Z kolei bycie za głośnym, zbyt odważnym też złe, bo tutaj można szybko wejść w złe zarozumialstwo, mądrowanie się, wywyższanie się. Z kolei dobra skromność, bycie grzecznym, czyli tak zwane posłuszeństwo, i bycie dzielnym, czyli na przykład powstrzymanie się od płaczu, kiedy cierpimy. Być może u Was w rodzinie były inne cechy nagradzane, a inne karane. Być może inne cechy były pożądane, a inne negowane. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na podstawie tego, w jaki sposób były traktowane nasze cechy i nasze emocje, wytworzyła się także nasza osobowość. Powiem wprost, iluzoryczna osobowość. Czyli taka, którą sobie stworzyliśmy na potrzeby tego, aby dostać miłość i aby nie zostać odrzuconym, bo to, czego tak bardzo pragniemy, to jest akceptacja i uznanie, a to, czego się tak bardzo boimy, to jest właśnie odrzucenie. Jeżeli wiemy, że w naszej rodzinie pewne rzeczy są pożądane, a pewne rzeczy są odrzucane, to chcąc nie chcąc, jako dzieci będziemy dążyć do tego, aby osiągać pożądane cechy i emocje i na podstawie tego tworzyć właśnie swoją iluzoryczną osobowość. Poprzez to dążenie nie pozwalamy sobie być sobą, a tak naprawdę większość z nas nawet nie wie, co to znaczy być sobą. Powiem inaczej, poprzez takie dążenie nie pozwalamy sobie być całością i kosztuje nas to naprawdę dużo energii, aby utrzymać siebie i otoczenie w tej iluzji, którą sobie stworzyliśmy.
Na przykład jeżeli ja siebie określiłam jako dobrego człowieka, to po pierwsze chcę, aby inni mnie tak postrzegali, a po drugie będę wstydzić się tego, kiedy postąpię źle i będę chciała to ukryć przed światem i przed sobą. Dlatego też, aby przestać to robić, warto skontaktować się z tymi cechami czy emocjami, które w sobie odrzuciliśmy, tak aby funkcjonowanie i życie było po prostu dla nas lżejsze. Abyśmy nie musieli siłowo podtrzymywać żadnej iluzji, którą sobie stworzyliśmy. Dzisiaj chcę Wam krótko opowiedzieć o tym, jak boję się odrzucenia i jak jest to zupełnie naturalne w każdym z nas, ponieważ kiedyś odrzucenie dla nas jako dla dzieci mogło oznaczać nawet fizyczną śmierć. Jeśli stracilibyśmy rodziców, to siłą rzeczy nie miałby nawet nas kto nakarmić. Tak więc lęk przed odrzuceniem jest lękiem pierwotnym, co nie znaczy, że nigdy się go nie pozbędziemy, ale warto mieć na uwadze to, że wcale się go pozbywać nie musimy. I to jest ta dobra wiadomość. Odrzucenie to brak miłości, brak akceptacji, brak uznania dla nas. I tak jak powiedziałam wcześniej, próbujemy z całych sił tego nie doświadczyć i staramy się dostać akceptację naszych rodziców, nawet kosztem odrzucenia siebie, odrzucenia swoich emocji, odrzucenia swoich cech. Jeżeli rodzic powie na przykład, że złość jest zła, albo da nam to do zrozumienia, to aby nie zostać odrzuconym, będziemy tą złość w sobie ukrywać, będziemy ją wypierać. To samo ze smutkiem. Jeżeli w naszym domu nie pozwalano na łzy, to po to, aby nie doświadczyć braku akceptacji, to będziemy te łzy ukrywać, zaciskać zęby i próbować w ogóle nie płakać, co później oczywiście przekłada się na nasze dorosłe życie. Dlaczego nie pozwalamy sobie na autentyczność? Dlatego, że boimy się właśnie odrzucenia i chcemy dostać akceptację innych ludzi. Pomimo tego, że jestem po 6 latach mojej terapii, wciąż noszę w sobie lęk przed odrzuceniem. Jest on we mnie głęboko zakorzeniony, ponieważ jako dziecko byłam często zostawiana sama z moim rodzeństwem w domu. Rodzice wychodzili imprezować, a później w wieku 11 lat zostałam z rodzeństwem zabrana do domu dziecka. Może też dlatego aktualnie nie jestem w żadnym związku partnerskim. Może wciąż moje wewnętrzne dziecko boi się być zostawione. I jeśli powiem jej, nie bój się, wszystko będzie dobrze, zaufaj, to to niczego nie zmieni. Bo dla niej słowo zaufaj jest słowem abstrakcyjnym.
To, co robię, aby ten lęk był lżejszy, to przede wszystkim pozwalam sobie na niego. I ja daję sobie na to czas. Ja już wiem, że pewnych rzeczy w swoim życiu nie przyspieszę. Być może ten lęk zostanie ze mną na zawsze, ale to akurat nie jest istotne. Istotne jest to, jakie będę miała do niego podejście. Usłyszeliście kawałek mojej historii, a teraz chcę zaprosić Was do tego, abyście sami sobie opowiedzieli to, przez co przeszliście i na podstawie tego poszukali dla siebie zrozumienia. Przyjrzyjcie się temu, ile razy Wy doświadczyliście odrzucenia w swoim życiu. Przypatrzcie się temu zranionemu dziecku w sobie i przestańcie się w końcu sobie dziwić, że wciąż boicie się poczuć ten ból. Jeśli walczysz ze swoim lękiem przed odrzuceniem i wydaje ci się, że nie powinno go być, to wyobraź sobie, że ten lęk to małe dziecko, małe, skrzywdzone, niewinne dziecko. I jeśli masz w sobie na tyle siły, to przytul ten lęk. A jeśli nie potrafisz, to to też jest w porządku. Przyjrzyj się swojej historii. Możesz więc chcieć uciekać, możesz chcieć walczyć, możesz też chcieć wchodzić w ten lęk i cokolwiek teraz z nim nie robisz, to pamiętaj, że ma to na pewno jakąś swoją przyczynę. A jeśli potrzebujesz wsparcia w tym procesie, to zapraszam Cię serdecznie na sesję indywidualną online. Pozdrawiam.